Polski sektor usług biznesowych to biznes dojrzały, który nawet w trudnej sytuacji ekonomicznej i geopolitycznej odnotowuje stabilny wzrost i jest jednym z motorów napędowych gospodarki. Dynamika wzrostu tego sektora stawia jednak nowe wyzwania przed liderami centrum usług. Technologie i transformacja cyfrowa, tworzenie konkurencyjnego środowiska pracy z jednoczesną ogromną dbałością o rozwój kompetencji pracowników zmuszają do stawiania nowych pytań i wypracowywania nowych rozwiązań. Nazywam się Justyna Wyszyńska. Jestem menadżerem w E Y Academy of Business i mam przyjemność zaprosić Państwa na forum Shared Services, zupełnie nową jakość w kalendarzu wydarzeń dla sektora usług wspólnych. Już dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego listopada zgromadzimy wybitne grono praktyków, trenerów i ekspertów branży G B S, aby porozmawiać o najważniejszych wyzwaniach w obszarze technologii, strategii, H R i roli liderów centrów usług w procesach transformacji. W ramach wydarzenia poznacie Państwo case studies z przedstawicielami takich firm jak J T I, Volvo, Bayer czy trzy M. Usłyszycie inspirujące prelekcje ekspertów E Y oraz weźmiecie udział w praktycznych warsztatach z trenerami E Y Academy of Business. Do zobaczenia na forum.